Siemanko, z tej strony PATROLIX, w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jestem Steve'em i gram na wersji... To, to, to nawet wam do góry nie piszę, to jest Minecraft, bo ja w ogóle gram na czymś innym. Jestem Steve'em, gram na wersji jeden kropka zero i tyle. No i nagrywamy z tego odcinek. Drzewo rozwalam. A co tutaj mamy? E, w ogóle wiecie, zobacz, tu mamy tyle bloków. Mega, mega, mega dużo. A w ogóle widzicie tam teksturę na skórzanej zbroi? E, to w ogóle... To w ogóle... Nic nie ma na tej wersji. W ogóle tu nie da się ekwipunku się tego szczytu otworzyć aktualnego. Kiedy sobie wpiszę... A, to jeszcze się tu nie da komend się dawać. A, a wiecie, co, co trzeba zrobić, widzowie? Trzeba wyjść z gry. Trzeba wyjść z gry. Tak. Tak. I trzeba... <laughs> Nie wiem, którego. Którego mam tu... To jest ten? Czy co? Bo nie wiem, który, który kiedy... Chyba tu. E, T, e, to jest T i... Nie, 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 nie. To jest chyba ten. Playport? Nie, tak, to jest ten, ale... Nie chcę. Ja chcę to przyłączyć. Edit. Dobra, nine. E, e, ale, ale... To jest tylko raz, się nie da zmienić tego? O nie, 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 widzowie, nie. Jeszcze raz, nie. Ty, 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 ty. Bym, ty w ogóle na kreatywie mi tutaj itemy. Pamiętam, było kiedyś takie coś w Minecrafcie, pamiętam. Było kiedyś tak, takie coś w Minecrafcie, że, że wam dawali pochodnie numer jeden. Musieli się to wyrzucać, ale się grał na telefonie. Jeszcze wy podróbki. To już to było strach. Strach. A to trzeba wszystko do skrzyni ostawić, a, na, a pod skrzynią law, w lawę. A i tak musicie mieć, mieć ten blok w trawie, żeby to zabudować. Nie, nie. W ogóle kiedyś, nie, to jeszcze pamiętam, kiedyś na się dynie takie nie respiły, jak teraz, tylko kiedyś się respiły dynie z twarzą. Już teraz trzeba tam wyciąć, ale ja pamiętam, jak się z twarzą respiły. Elo, elo. <laughs> A nie, nie pytajcie, nie pytajcie. Nie pytajcie. Tego też nie pytajcie, widzowie. Nie pytajcie. Nie pytajcie mnie, oni tak bagna wyglądały. A tak skiny wyglądały. Takie steve'owate.
No. W ogóle, jak to wygląda? What? Czy, czy to się nagrywa? Jak to? A, a to w ogóle było tak wtedy. Co?
Co to jest?
No, no te seedy tam, gdzie się pokazuje.
Shader?
Tak, nie, te, ale co się dzieje? Ale to... Co oni to już usunęli, ale jak to wyglądało? O, o kurde. <laughs> Jak to wyglądało, ale... A wiecie, jak Bedrock wyglądał? A trzeba coś sobie wziąć. Glowstone. Glowstone. Kopiemy się w dół, dół, dół. Żelazo. Węgiel. Szma, nie.
Jakie te bloki, jak te bloki są zmienione.
Węgiel, żelazo. Co? No wiem! To jest już na podpłyty.
Teraz zupełnie inaczej wyglądają.
Czemu głośniej nie powiesz? Ale, ale wiesz, że to i tak słychać. Wiesz o tym, wiesz o tym. Tak Bedrock. Tak Bedrock wygląda i... A tu zamiast tego to dali jakoś czarną otchłań. Ale mam logi. Ale mam loga. Przecież ja tu stoję, nie lecę. To w ogóle się nie dało umrzeć na kreatywie. W ogóle się dało umrzeć na kreatywie.
No bo spadało cały czas.
No, ale na podróbkach to już się nie dało. Ech, gdzie jest? A w ogóle wy umieracie, to, to, to wam znowu dali, dawali na te głupie itemy. A wioski, jak one są wioski pozmieniane. W ogóle jeszcze komend tu nie ma. Komend nie ma. Klikam na komendę, a tu nie ma komend. No tak, ręcznie szukać, zamiast się tepać. What? What the fuck? What the fuck? Co to jest? Dobra, idę dalej. No. Oh. What? Do granicy to, to w ogóle jeszcze sprinta nie ma, tak, tak powiem. To jeszcze sprinta nie ma, słyszysz? Jeszcze sprinta nie ma, ale w ogóle, tak serio, ale kiedy się w ogóle się tak słyszyło na dół, to tak jakby shift.
Serio?
A sprinta to w ogóle nie ma.
A teraz też y, schodzisz shiftem na dół, ale bez kucania.
Właśnie, ale bez takiej animacji, no właśnie. Wiem. E, a łódki też to chyba to były bez tych. Nie, tu w ogóle jeszcze łódek nie było. Albo potem już były łódki bez tych, wiecie. E, tych łopat po bokach. <laughs>
Zrób porównanie, pokaż na przykład rudy,
E, wiecie, nie ma w ogóle łódek. E, a w ogóle rudy wam pokażę.
ale rudy pokaż. Po, I potem pokaż w porównaniu z nowym.
Dobra, e, w ogóle wełna jak się zmieniła.
Crafting.
Dispenser to mega. O dispenserze nawet już nie mówię. E, Tutaj... A tutaj mamy rudy. No w ogóle teraz to, to też dodali rudy takie, wiecie, tam jest to na dole, takie bardziej te. Nie no, rudy się tak za bardzo nie zmieniły. Tak tu. Ale lapis się chyba coś zmienił. Lapis to na pewno. No. Tutaj mamy sk- skrzynię. A w ogóle dźwięki! Jak to wygląda na miniaturce obrzydliwie! E, tu, tu nie ma nawet tych dziurek. Ja, ja to biorę. W ogóle wybuchy T N T.
Ale co?
Ta bramka. E, no w ogóle wybuchy T N T drzwi brzmiało tak obrzydliwie. Mogę wam to pokazać. Tu, tu są, ale to na miniaturce nie ma tych dziur w ogóle. W ogóle skrzynia miała taki odgłos. Ze starych, starych, starzy gracze, gracze to jeszcze kojarzą, ale czy działało jeszcze te, tylko to jeszcze pewnie zapalniczki nie ma.
Aha, Jezus, tu trzeba to wszystko szukać.
No bo tu nie ma w ogóle tych, wyszukiwań.
Tu masz T.
No wiem.
Tu masz jeszcze po angielsku.
Jeszcze po angielsku, mam nadzieję, że to mogę sobie... To jeszcze nie, to jeszcze nie było można zmienić języka. Tak był, tak brzmiał wybuch T N T. Nie tak. Tak. Czy możecie? T N T się nie dało zapalić, kiedy jest o, o teraz. A głos jeszcze taki. Na przykład door. Tak sobie bo to napisałem door, a to, to muszę szukać door. A w ogóle zbroja? Jak ona wyglądała na tym? Ta. Ale door. No nie żelazne. Były tylko dwa no, rodzaje drzwi. Takie no, no normalne i żelazne. A w ogóle tu się nie da się tego się założyć na siebie. Bo tu nie ma ekwipunku tego, gdzie możesz sobie założyć. To po co te zbroje były? Chyba że idzie tak. Co to jest? Co to? Co to jest? Co to jest? Się pytam was. I co to jest? Co to jest za muzyka? Z czego to w ogóle?
Ty. A miałeś T N T pokazać, pokazałeś?
No w ogóle czym... Pokazałem. No to czemuż tego nie da się założyć?
Mhm.
Zbroi. A w, a w ogóle miecze, a w ogóle miecze na kreatywie się zużywały. Miecze na kreatywie się zużywały. No, no tak samo jak łuki.
Na, na kreatywie?
Na kreatywie, jasne, tak.
W przypadku da, dajmy złoty, bo się najszybciej wykańcza. W ogóle jeszcze taka animacja była stara, że, ro, że robicie takie... Patrz, tak, obraniam się, obraniam się. W, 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 w. I tak, tak się bije, a tak... Ty. Eee, no, możesz sobie zagrać.
Pokaż jeszcze raz. Co?
Chcesz sobie zagrać?
To się tym można ochraniać?
Nie wiem, to jest jakaś moba. Ej, to jeszcze, tu, na tej wersji jeszcze mobów nie było. Ani jajek. To na tych wersji jeszcze pewnie mobów nie było.
Zobaczmy ciasto.
Ja pamiętam jeszcze te, te ciasto. Bo sobie grałem w podróbki. A ty tak cicho mówisz.
Chyba nie będę krzyczeć.
Masz tak no, normalnie mówisz. A już byłeś najedzony. Znaczy najedzona, no. Co? Pokaż! Teraz ja to muszę przetestować. Ej, a w ogóle, a zobacz takie, takie coś, kiedy na przykład bijesz, no, no to po prostu tej ręki tutaj nie masz połączonej, to on ci tak, tak odskakuje. <laughs> Ale sprawdzimy na F pięć. Tu już masz ją połączoną, ale tak dziwnie. Tak. Pff. A w ogóle, jak miecz tak wygląda? O, tak! <laughs> Pokazuję miecz. Jak do tego dasz? Byłem... No nie, no to moby... Jest na co będą moby, tylko się ich samemu nie dało spawnować. Tu gdzieś zaraz no się zrespią moby. Nie, na tej wersji są moby. Co my chcieliśmy sprawdzić z tymi mobami? A, czy miecz ochrania?
Czy to się obrania? Czy miecz obrania?
To w ogóle tarczy nie ma.
No to miecz jest tarczą.
No wiem, no chyba na tą wersję.
Hmm.
Pająk jest. Tylko one mi tu pewnie... Nie. Jakby creepery na, na tej wersji, one, one no nie wybuchały, ale kiedy na nie naciśniesz, zbijesz się, wybuchają na kreatywie. Na kreatywie. A, a pająki to chyba tak samo. Czy pająki się od razu użyje? Pająki w ogóle wtedy dużo, dużo skakały w ogóle. Teraz go uderzę. I mnie bije. Obraniam się? Nie wiem. Muszę jeszcze na survivalu. Czemu on mnie bije na kreatywie? Ej! Chyba bi... Nie wiem, bo my nie czym się to...
Chyba obra... To była tarcza! To była tarcza! Bo ja teraz mogę być tak jak tarcza.
To w sumie to było lepsze.
No w sumie to jest lepsze, bo po prostu tu tarczę musisz tak, tak shift, a tu po prostu możesz, możesz, możesz być shiftem nawet.
No.
Może po prostu... Nie no, lepsze. No w ogóle możesz, możesz, możesz się bronić i biec.
Tylko myszką, tyl, tylko myszką kontrolujesz bicie i obronę.
Patrz, to bijesz i, i możesz od razu obronić, tak? A teraz musisz shift. A to, to było lepsze. Jajko! Jajko! Bardzo duże jajko. A w ogóle gwiazdy wyglądały! <laughs> Tak gwiazdy wyglądały. Kilka księżycy. E, spróbujemy na przykład. E, ale, ale to, to, to w ogóle to ja z kim nagrywam? Bo nie wiedzą, z kim nagrywam.
Kuzynką.
Mm. Mózg pająka. To jest nie był mózg. W ogóle teraz dodali, że możesz, możesz tam, a jakie chcesz obrazy sobie porobić, a tu jeden losuj. Co tu? Ciekawe, jak wyglądały zbroje enchantowane. Czy to był tylko potrzebny level? Co się miało? Szkielet i klip. O, pokażę ci to na creeperze, bo jakieś... Zobacz, creeper. No, no normalny, tylko on szybciej biega. Uderzysz go, wybucha. A szkielet to, to chyba cię będzie atakował strzałami kiedy. Ty też mi będziesz atakował strzałami? To moby były szybciej. No to ma takie lagi na tej wersji. Ja w ogóle, ja w ogóle, jak on, on tego trzyma? No, no, no tak cały czas już ma go napiętego, a teraz tak trzyma, dopiero jak jest akcja, to go napina. O, no, o, kiedy ja go uderzyłem, to ta strzała e, o, tam zrobiła, a kiedy on w, we mnie strzela, to się strzały ode mnie się odbijają. No bo ja chcę to zobaczyć na tak na przykład. Ja chcę zobaczyć, to strzel. W ogóle to jeszcze nie trafia. On to strzela w samego siebie. Ale, ale... Panie szkielecie. Zarobacie? Ale ciekawe jak zombie. Ciekawe jak zombie. Zombie, panie zombie. Wiesz mnie? Nie, nie, już nie biję.
Ha! Nie, widzowie, to było nawet lepsze. Ale teraz muszę czekać na ten głupi dzień. Nie mogę sobie przez komendę.
Nie można?
Kościół, o, ale wiecie, jak to mogę zrobić łóżkiem? Przespać się. Ja głupi. O, to jest łódka na tej wersji, widzisz? Bez te wiosy, bo ja ją sobie przetestuję. Teraz tylko łóżko. Dobra, trzeba... Tu nie ma tego sprinta. I to mnie tak nierwia. Tego wodę, bo zaraz i tak. Ciekawe, czy na kreatywie jest. No nie możesz spać, bo są moby w pobliżu. Tylko co, za, koło zombiaka. Nie mogę na, no, na kreatywie spać przy zombiaku. Nie wiem, czy jak jest teraz też na kreatywie.
Teraz na kreatywie wpisujesz komendę.
No ale ja, ja tych komend nie wpisuję, bo mi się nie chce. A w ogóle łóżko się tak odbijało strasznie. Nie, tu, w ogóle tu się łóżko no nie odbijało, dopiero na nowszych się odbijało. Tu był ten normalny blok. Spać tutaj szybko. Uuu, ale ja w ogóle swojego ciała nie widzę. Nic nie widzę. Zombiaki się palą, a ja tutaj sobie składam moją łódkę. Ej, ta łódka nawet... To jest ta łódka. To jest jakaś tratwa. Nawet nie tratwa. To jest jakieś czustewko małe. Ale w ogóle kiedy to się kładzie, to tu... No, może nie tak, ale kiedy się... To, to, to trzeba tak walić, a teraz... Jeszcze rzeczy, rzeczy wypadały z tego. Teraz już teraz łódka wypada. Tu tak i ona się tu tak naciąga. Te rzeczy z patyki, wszystko wypadały. Chcę, chcę zobaczyć, jak to płynie.
Patyki i drewno.
No tak. Teraz tak nie wypada. Teraz łódka wypada.
Mm.
Jestem to tak zobaczyć. Ej, co ja robię? A, łódki. No fajnie. Ale czemu ja... Ale kiedy... Ej, <laughs> patrz, no bo kiedy e, łódka płynie, no, no to ja z niej siąść nie mogę. A kiedy ja sobie kucam no, no, na łódce, to jest takie coś. Wypina. Ej, chcę tak z tyłu to zobaczyć. Bo, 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 bo chyba coś... Bo, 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 e.
Wyruszam tam! Wyruszam tam! Tak, kiedy z tej łódki wyskoczyłem, to ona się rozsypała. W ogóle miecz już mi się kończy. M P P C w pół. Cóż to trzeba mieć na kreatywie level? Na kreatywie trzeba mieć le... Ale że na kreatywie? Sprawdź, sprawdź, czy to są na butelki z tym levelem. Nie ma butelek z levelem. Nie ma butelek z levelem. Nie, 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 nie. Jest pusta butelka. Nie, nie, nie. Ale level na, kle, na kreatywie? Nie, jeszcze, jeszcze, jeszcze raz, bo ja to... Teraz mapę sobie zrobimy. Map zero! Ej, mogli, mogli takie coś by zostawić, taki napis. Map zero na przykład. Albo map mil. E, przepraszam, dobrze, że coś się zbagowało u was, u mnie tak samo. A nawet u mnie coś się nawet nie załadowało. Teraz po prostu... To jeszcze litry nie ma!
Ale mapa duża.
A z mapą się nie da... Nie, da się. W ogóle, jak on to trzyma, tą mapę? Ja chcę teraz zobaczyć tak. Tak po prostu ma. A kiedy się już da tą animację, to ma taki dziwny.
To u nas inaczej teraz wiecie.
Ale w ogóle teraz to tak patrzysz, sama nie możesz dać tak? Nie, dobra. Co jest, ale no...
Aha, i jak to było fajne akurat.
Co?
Że ta mapa się odkrywała.
Teraz to tak jest.
Nie. Teraz się daje tylko mapa jakiejś części mapy i jak wyjdziesz za tą część, to już ta mapa tak jakby to już nie pokazuje ci, gdzie jesteś, a tutaj tak fajnie się całość wzięła.
A. No jednak tak, to jeszcze pamiętam. No. E. A kim ty w ogóle jesteś? Bo nic nie wiedzą o tym. E, e, ten film chcesz... Nie. Ten film widzowie chyba będzie pierwszego listopada, drugiego albo trzydziestego października. Chyba raczej będzie trzydziestego października, nie wiem jak to u was jest. Bo na trzydziestego pierwszego to ja teraz nagram jakiś film halloweenowy. Halloweenowy to jakiś taki, no wiecie, no. A teraz już w ogóle mamy jego kurs kursora. Dobra, więc widzowie, ja to świat zostawiam. A teraz...
Ciekawe, czy się da się nadal się łódki się, się zatopić, wiesz o co. Tu nie mam nawet tego no, szybkiego pływania, wiesz o co chodzi, że tak...
Mm. No bo nie ma speeda.
Tak, ale... Czemu, czemu łódka sama płynie? No trochę, no realne. Dobrze płynie. Ciekawe, czy, czy, się, czy się da płynąć stojąc na niej. Czemu ja stoję w powietrzu, a ta łódka płynie? A teraz to są łódki dwuosobowe, to jest jedna osobowa łódka. Tylko coś mała. Trud. Dobra, widzowie, ja chyba... Ja chyba... Tu ma koment wyparany jedne. No jedynie jak to idzie umrzeć, to w taki sposób. Patrzcie na to. Lecimy, lecimy, dalej, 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 dalej. Drzwi.
Mm.
Drzwi, lecimy dalej, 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 dalej.
Co? No babcia mówiła, żebym o dwudziestej była.
Diamenty!
Babcia mówiła, żebym o dwudziestej była.
Ale oni to tak musieli ten Minecraft popsuć? A nie, bo to jest woda, zapomniałem, ale diamenty mam. A, widzowie! To w ogóle i przez jakiej przy- przyczyny? Dobra, widzowie. A, bo tu spałem. To tu się jeszcze checkpointy się... A, a w ogóle to jest takie, na przykład śpicie, no to już macie ten, ten checkpoint. Ale tak to, a tak, tak to, na, na checkpointu nie macie, po prostu sobie klikacie. Nie, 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 widzowie, mówię wam tak. Elo, cześć, na rapa. Do, do następnego odcinka. Elo, cześć, na rapa.